Grypa w tym okresie panuje wszędzie i może dopaść każdego. Jej objawy są nie tylko nieprzyjemne, ale mogą być także niebezpieczne. Jeśli czujesz, że rozkłada cię choroba albo znów wraca i trawi wyjałowiony antybiotykami organizm, wypróbuj babciny specyfik na grypę i przeziębienie. Liść laurowy ma intensywny aromat, ale nie każdy wie, że ma właściwości przeciwzapalne. Sproszkowany i jako olejek eteryczny od dawna jest wykorzystywany w medycynie. Nasze bacie dobrze wiedziały, że można się spodziewać po nim więcej niż tylko podkręcenia smaku żurku. Używały liści do sporządzenia mikstury do nacierania przy silnych przeziębieniach i syropu na kaszel. Oto przepis: weź dziesięć listków laurowych i zalej je siedemdziesięcioprocentowym alkoholem. Odstaw na jeden dzień. Następnie wlej do garnka zero i pięć dziesiątych litra oliwy z oliwek i dodaj odstane liście w alkoholu. Podgrzej, ale nie doprowadź do wrzenia. Powstanie płynna maść, gdy wystygnie można ją stosować. Najlepiej kilka razy dziennie do ustąpienia objawów. Drugi sposób: syrop na kaszel, piętnaście listków zalej dwieście pięćdziesiąt mililitrów soku z cytryny i dodaj zero i pięć dziesiątych grama cukru. Całość gotuj na wolnym ogniu około godziny. Wybierz liście i pij jak syrop na kaszel. Przechowuj w lodówce. Nie bez powodu laur jest symbolem zwycięstwa. Pokona każde przeziębienie i grypę. Nie zapomnij podzielić się z innymi, którzy mogą właśnie walczyć z ciężkimi objawami choroby.